Witamy. Witamy bardzo serdecznie na kabarecie Tetralogia z kajetu pensjonarki. Jest to yy, przedstawienie Boya Żeleńskiego Zielony Balonik. Proszę Państwa, jak to w kabaretach bywa, nie występujemy tylko my dla Państwa, ale musimy nawiązać łączność, więc aby przedstawienie miało dobry wygląd, ja teraz Państwu pokażę, co będziecie razem z nami robić.
Se... No.
O!
Jak uruchomić kurtynę?
Jak uruchomić kurtynę? Ponieważ bez pewnego hasła ta kurtyna nie zostanie uruchu, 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 uruchomiona i przedstawienie nie będzie mogło się zacząć.
Ukro, ukro.
A więc słuchajcie, na początek robimy coś takiego wszyscy.
Nagrywasz to, tak? Ten? I poproś może przedstawicieli.
O, o.
Przedstawicieli poproś, klas pierwszy.
Ja może poproszę przedstawicieli, którzy to pokażą. Słuchajcie, nie będziemy was dzielili na grupy, żeby wszyscy razem robili.
Dobra jest.
Tak, słuchajcie. Najpierw robimy to, co ta koleżanka. O, o.
Próbuję.
I proszę, wszyscy robimy. O,
O, o!
o, o.
O, o!
Potem robimy to, co ta koleżanka. Tyna.
Kur!
Przepraszam, kur.
Kur!
O, kur, kur.
Kur!
A teraz połączymy, proszę.
O, o, kur! O, o, kur! O, o, kur!
I teraz na zakończenie to, co koleżanka. Krzyczymy Tyna.
Tyna!
Proszę, wszyscy. Tyna.
Tyna!
Tyna.
Tyna!
I słuchajcie, teraz popatrzcie, jak to się robi i włączamy się, proszę.
O, o, kur! O, o, kur! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna!
O, o, kur, tyna.
Tyna!
I słuchajcie, jak ja,
<laughs> Ta Gośka szalona.
jak ja pokażę tymi balonikami tak, to wszyscy krzyczą nauką. I wtedy dopiero nasza kurtyna będzie mogła zostać odsłonięta. A więc trzy, cztery. O!
O kur! O, o, kur! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! Naukos! Ale czekaj, a co będzie pierwsze?
Jako, jako pierwszy utwór z naszej tetralogii zobaczymy utwór Frania, przygody małego chłopca.
Powieść dydaktyczna.
Powieść dydaktyczna.
Uważaj na farby.
Franio był to chłopiec mały, ale był bardzo nieśmiały. Lubił widzieć u siostrzyczki, kiedy zdejmuje spódniczki. Zaraz robił się niebieski i w oczach miał rzewne łezki.
Aż mówiła dobra niania, żeby szlak nie trafił Frania. <laughs> Albo się w kąpieli śmiała, tobie by się żona zdała. A on patrzył przestraszony, bo nie był uświadomiony. Naradził się tato z mamą i babunia też to samo, że to już ostatnia pora zawieźć Frania do doktora. Doktor zaraz wziął trzy ruble i kazał go moczyć w kuble. Powiedział, że to dziedziczne cierpienie psychofizyczne. I że mu to przejdzie z wiekiem, gdy będzie dużym człowiekiem. Złe sobie daje świadectwo, gdy kto wyszydza kalectwo.
Brawo, proszę Państwa! Proszę Państwa, jako drugi utwór zobaczymy, zobaczymy Stefanię. Proszę Państwa, czy może ktoś z Was wie, co to znaczy desu? Tak, tak, no właśnie tak, desu to znaczy bielizna osobista.
Damska.
Damska, oczywiście. A proszę Państwa, czy ktoś wie, co to znaczy abacja? Tak, głośniej. Oczywiście, że jest to nowoczesna plaża. A więc to jest taki, takie wyjaśnienie do tekstu i zapraszamy na kolejną.
Stefania, utwór?
Aha, Stefania, jest to powieść
Powieść? Nie, nie, nie.
dydaktyczna. Nie.
No bo ja nie znasz. Jaka powieść?
Przepraszam, psychologiczna.
Psychologiczna. I uwaga.
Aha, wszyscy...
O, o, kur. O, o, kur. O, o, kurtyna. O, o, kurtyna. O, o, kurtyna. Do! Aha.
Kto poznał panią Stefanią, ten wolał od innych panią. Co W niej już takiego było, że popatrzeć na nią miło. Oczy miała jak bławatki i na sobie piękne szmatki. Choć to rzecz bardzo trudna, zawsze była schludna.
Aż mówił.
Aż mówił każdy przechodzień, ta się musi kąpać co dzień. Choć męża miała filistra, w innych rzeczach była bystra. Jeździła aż do abacji, po temat do konwersacji. Prócz tego natura szczodra dała jej B ładne biodra.
Raz ją poznał pewien malarz, który często pijał alasz. Jak ją zobaczył na fiksie, zaraz w niej zakochał w miksie. Miała w uszach wielki topaz i była wycięta popas. Przedtem widział różne panie, ale zawsze były tanie i do swego interesu miały dosyć podłe desu. Strasznie się zapalił do niej, wszędzie za Stefanią gonił. Miał kolorową koszulę i przemawiał bardzo czule, żeby dała mu natchnienie. Ale ona na to żenie, że umie kochać bez granic, ale to też było na nic. Potem jej mówił na raucie: dałbym życie, gdybym miał cię. Gdy zobaczył, że nie sposób, poszedł znów do tamtych osób. Ale zaraz tuż za bramą, za bramą mówił, że to nie to samo. Dostał takiej dziwnej manii, że chciał tylko od Stefanii.
Bo to zawsze jest najgłupsze, jak się kto przy czym uprze. Tak jak... A, mówili mu przyjaciele, czemu z ciebie takie ciele? Z kobietami trzeba twardo, a nie cackać się z fulardą. Więc jej zaczął szarpać suknię, a ta jak na niego puknie. Więc od razu stracił humor i upił się na umór. Potem do Stefanii Lubej list napisał dosyć gruby, że to będzie znakomicie, jak on sobie odbierze życie. Przepraszam, ja? A ona myślała. Ach, a ona myślała chytrze, że to byłoby nie najbrzydsze. No ale oczywiście jak przyszło co do czego, nic nie wyszło z tego. No i przyszła na nią taka chwilka i myślała, czy to warto być taką upartą?
Lecz tymczasem, lecz tymczasem, lecz tymczasem mu wychłudło.
Wychudło mu, bo już było, bo już było stare pudło.
Łejko!
To ludzie co lata, gdy nie są jak brat do, dla brata. W tym największy jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz.
Kurtyna!
Proszę Państwa, jako trzeci utwór zobaczymy Ludmiłę.
E.
Ludmiła jest to utwór o dziewczynce.
Ta.
Jest to powieść fantastyczna. I słuchajcie, tu w utworze występuje taka bardzo nowoczesna jak na tamte czasy rzecz. Słuchajcie, nieraz wam no tak samo, prawda? Chce się wieczorem siusiu. I właśnie, i właśnie tą nowoczesną rzeczą w tamtych czasach był ur, urynał.
Uryna, tak.
Urynał to inaczej po prostu nocnik. A, zaczynamy, żeby kurtyna się odsłoniła.
O, o, kur! O, o, kur! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! Bóg na górę i na dół.
Inna znów dziewczynka była, a wołali ją Ludmiła. Mimo dość tłustego cielska była bardzo marzycielska. Często śniło jej się w nocy, że ją rycerz miał w swej mocy. A ona z wielką ochotą uwieńczała go swą cnotą. I w sympatii doń miotała duże kształty swego ciała. Nikt na palcach nie policzy, ile miała z tym słodyczy. Jednej nocy, bawiąc wspólnie, rycerz czuły był szczególnie. Ciągle mówił: och, Ludmiło!
Niby tak to jej się śniło. Wciąż mężniej sobie poczynał, aż łóżko, aż łóżko padło urynał.
Uryna.
Oto jak nas biednych ludzi rzeczywistość ze snu budzi.
I proszę Państwa, jeszcze inny utwór, który zobaczymy, ponieważ ja nie powiedziałam, tetralogia to jest, to jest, to są cztery utwory.
Cykl. Cykl czterech utworów literackich.
Cykl czterech utworów. Właśnie jeszcze kolejnym, kolejnym utworem z tego cyklu jest utwór o Ernestynce. Proszę Państwa, czy ktoś, czy ktoś wie, co to znaczy półdziewica? Nie wiecie, tak? Wiecie co? To ja wam powiem. Przeczytajcie sobie w książce Boya Żeleńskiego na trzydziestej czwartej stronie i wtedy na pewno będziecie wiedzieć, co to jest półdziewica. A więc zaczynamy odsłonięcie kurtyny.
O, o, kur! O, o, kur! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! O, o, kurtyna! Nauką! Aś!
Druga znów była dziewczynka, a zwała się Ernestynka. Smutek miała jeden wielki, bo ojciec robił serdelki. A przeciwnie, za to ona była bardzo wykształcona. Wciąż czytała, co się zmieści, śliczne francuskie powieści. Mówili o niej Bóg wie co, że jest tylko półdziewicą. Nie każda jest taka święta, żeby zaraz mieć bliźnięta. Raz ją przez to ojciec złapał, bo jej narzeczony chrapał. Straszny krzyk się zrobił w domu, że tak czynią po kryjomu. Każdy wrzeszczał o czym innym, jak to zwykle w życiu rodzinnym. Ojciec najgorsze wyrazy powtarzał po kilka razy.
Ona płakała cichutko, bo ją przy tym kopnął w uskok. A potem jeszcze jej ostro zakazał bawić się siostrą, że się taka sama świnka zrobi jak ta Ernestynka. Z książkami też była heta. Wszystkie powrzucał do pieca. Choć nie wiedział dlaczego, co ma jedno do drugiego. W końcu ustały te krzyki. Poszedł rano do fabryki. Na co człowiek się naraża, kiedy ojca ma masaża?
Kapitalne są dzieci.
I proszę Państwa, jako niespodziankę mamy przygotowany na program Dobra Mama, ale proszę Państwa, to jest piosenka opowiadająca o bardzo niegrzecznej dziewczynce, która robiła bardzo złe rzeczy. A więc słuchajcie, będzie na pewno będziecie zbulwersowani tą sprawą, a więc jak ja pokażę tak rękę, to wszystkie dziewczynki na sali robią oh. Proszę, może zrobimy próbę, dziewczynki. O, ślicznie. A chłopaki z kolei, jak ja pokażę tak, robią takie coś.
No, no pokaż, pokaż, no, no pokaż. Co my zrobimy, no pokaż. No pokaż palca.
Aha. O właśnie.
O tak.
Widzicie? To jeszcze raz, proszę dziewczyny. Chłopacy. Dobrze, słuchajcie, i jest zagadka. Pomyślcie, ile lat miała ta dziewczynka? Yy, tu będą, będzie zaraz się zaraz piosenka i zastanówcie się tu, ile lat miała ta dziewczynka?
O, o, kur, o, o, kur, o, o, kurtyna, o, o, kurtyna, o, o, kurtyna, w dół! A kurtyna nie chciała. Tam nic nie ma. <laughs> Dziewczynki!
Kiedy nadchodzi wieczór już, mówi mama kochana, śpi ma dziecinko, oczki zmruż, śpi smaczno aż do rana. Sukieneczki złóż, na krzesełku tuż i wdziej koszulkę nocną. Już na ciebie czas, więc ostatni raz uściskaj mamę mocno. Dobranoc, kotku, bywaj zdrów, nie płacz mi, że jest ciemno. Paciorek jeszcze ładnie zmów, powtarzaj.
Razem ze mną, aniele stróżu mój, ty ciągle przy mnie stój, jak we dnie, tak i w nocy. I w przygodzie złej, ty koło mnie chciej być zawsze ku pomocy. Zaledwie mama,
Stop, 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 stop. Proszę Państwa, teraz zaczyna się pornografia. Czy są dzieci na sali? Nie ma. A więc przypominamy. Dziewczynki, chłopcy i zaczynamy.
A. La.
zaledwie mama przeszła próg, już jej dziewczynce grzecznej, z radosnym śmiechem legł u nóg braciszek jej cioteczny. Ręce chłopcu drżą, tuli siostrę swą i gryzie w same uszko. To zuchwały smyk, tak jak zawsze zwyk, schowany był pod łóżko. Za chwilę już dzieciaki dwa w pieszczotach słodkich toną. Niewinny uścisk długo trwa, oczęta żarem płoną. Coś skrzyknęło. Cóż za straszny strach, serduszko bije mocno. Już się robi świt, Adasiu, nie wstyd, oddaj koszulkę nocną. Tra la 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 la. La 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 la.
A.
La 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 la. La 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 la.
A.
La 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 la.
La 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 la. A. La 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 la.
La la la. La la la.
A. La la la.
La la
La la la la.
la. Różane ciało drży jak liść, Adasiu, tak nie można. Ja muszę przecież za mąż iść, ja muszę być ostrożna. Przecież dobrze wiesz, żebym chciała też, oddałabym ci wszystko. Ale potem cóż, chyba umrzeć już, albo zostać artystką.
Artystką.
Niedługo słychać ranny gwar, dzieweczka śpi już sama. Knajpowskiej kawki niosąc war, drzwi wchodzi dobra mama. Wlepie wątpliwy wzrok, dziś szesnasty rok, zaczyna drogie dziecię. Co by tu, ach wiem, waniliowy krem, nic tak nie lubi w świecie.
Proszę Państwa, ile lat miała dziewczynka?
szesnaście. piętnaście.
piętnaście, ponieważ szesnasty rok dopiero zaczynała, a więc trzy lata, znaczy od nas dwa lata temu, a już widzicie jakie.